Dzień dobry. Dzisiaj chciałem zaprezentować, w jaki sposób wybrać preferowany szczyt na panoramie, żeby wyświetlał się tylko on, tylko opis tego szczytu. Zablokuję sobie teraz ekran. Klikam raz w ekran, ekran jest zablokowany. Tak, tak wygląda w tej chwili panorama. Preferowany szczyt mogę sobie wybrać mapy. Klikam opcję mapa szczytów. Powiedzmy, że wybiorę sobie Skrzyczne, czyli zejdę tutaj. Na mapie mam Skrzyczne, klikam na nie. Wyświetla się opis Skrzycznego i przed nazwą jest literka P. Teraz klikam wstecz. O, i mam Skrzyczne opisane jako, jako jedyne na panoramie. Widzę dokładnie, gdzie ono jest. Od niedawna też jest taka opcja, żeby wybrać szczyt preferowany w ustawieniach na podstawie listy szczytów, co zaraz uczynię. Tutaj trzeba pamiętać, żeby w polu tryb było wybrane miejsce. I teraz mogę wybrać szczyt z listy. Powiedzmy, że tym razem będzie to Klimczok. Wybieram sobie K. I tu mamy Klimczok wybrany. OK. I klikam wstecz. Uwaga. Gdzie jest Klimczok? Zaraz nam się powinien pojawić. No jest. Jest tutaj. Tak? Czyli wszystko pasuje. To jest ten szczyt, który mnie interesuje. Mogę sobie zrobić jego zdjęcie. No i ekstra. Dziękuję.